Czuć ekstrawagancję i pieniądz, co? <laughs> Witam Was w kolejnym odcinku i dwa wstępy, słuchajcie, niestandardowo, ale też nie bez powodu. Odcinek z Polski, zaraz zobaczycie sobie wszystko po kolei, ale byliśmy z Karolą na świetnej zabawie i mało tego, Karoli brat gra w kapeli, za chwilę Wam pokażę, zobaczycie sobie też w dalszej części materiału, jak to wszystko tam wyglądało, ale zaczynają, szukają sobie jakichś imprez, wesel, co jeszcze, Karola, tam było? Imprezy, wesela?
Studniówki.
Studniówki, no grają na kapela, więc świetna muzyka. Gdyby ktoś z Was szukał takiej kapeli, to zostawiam Wam, słuchajcie, numer telefonu macie tutaj. Czereśnie na poczęstunek i można śmiało dzwonić i dogadywać szczegóły. Także serdecznie Was z Góralką polecamy, zapraszamy. Jolanda też poleca chyba. O. I Lakuś, jak ktoś by chciał, to dzwoni śmiało. Nie przedłużam, zapraszam Was serdecznie do oglądania dalszej części materiału. Witam Was, widzowie, w kolejnym odcinku. Za tymi drzewami Góralki dom. Kilka metrów i taki piękny las. Ale jest czyste powietrze. Górski potok, słychać wodę, pieseły i ogień na tłoki. Przejdziemy się kawałek. Góralka z mamą, no dla niej to nie jest nic nowego, bo ona się tutaj wychowała, więc na, na mnie to osobiście robi wrażenie. Pojechały do centrum handlowego, a ja jakoś nie mam ochoty przebywać między ludźmi. Wolę sobie pójść na spacer, czy z góralką, czy sam. Trochę z przyrodą pobyć. Pieseły się wybiegają. O, ale sztos. No i popadało, słuchajcie, może być teraz ciepło, mogą być jakieś grzyby. Dobrze, okulary wziąłem, bo ślepy jak kret, może co, może co znajdę. Dobra, nie przedłużam wstępu. Zobaczymy, może uda się na trasie coś fajnego zobaczyć. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania. Tu z góry sobie woda spływa, a tu takie cudo. Ależ to jest fajna, zimna woda. <laughs> Psy mają raj. Można chodzić. Idziemy tam na górę, bo tam ponoć paśnik jest. Zobaczyć, jak to wygląda. Dawaj, Rudy, tutaj. Niko. I co, nie umyłbyś się? Jakbyś się umył? Z przyjemnością jeszcze w taką pogodę. Pięknie. Jest i paśnik. Dalej już nie pójdę, bo się trochę boję. Nie mam smycz dla psów. Jakby jakaś dzika zwierzyna wyleciała. A te ciekawe jeden z drugim, żeby się bida jakaś nie narobiła. Uff, no taka spora górka, powiem wam, kawałek. Idzie się trochę dopocić, dogrzać.
Fajny paśnik. Kurde, takie malownicze miejsce. Normalnie pod zdjęcia, żeby fajną fotę zrobić. Ten tam wszedł, jak on teraz wyjdzie? Nie wejdziesz tutaj, Niko, chodź. Chodź tutaj, chodź, piesku. Chodź, chodź. Tu dasz radę, dawaj. Ciś. Laki, chodź, nie przeszkadzaj mu, bo mu ciężko. No, hopa, no i elegancko. A tu mycie łapek przed wejściem na asfalt. Wiecie co, widzowie? Siadłbym sobie. <laughs> Jakoś nie wiem czemu, ale mam taką ochotę się w takiej rzece wykąpać. Przypomina mi się, jak miałem może tam zaledwie kilka lat, takie wspomnienie w mojej głowie, jak ciotka mi buty ściągnęła, e, krótkie spodenki lato i kazała mi iść wzdłuż rzeczki. Takiej, wiecie, tam może było z dwadzieścia trzydzieści centymetrów, takie drzewa powalone, ale przepiękne wspomnienie. Dobrze to, dobrze to wspominam. Dobra, idę zapytać, bo szwagrów chyba dwóch jest, jeden w pracy. Piotrka i Pawła, może na jakiego kebabika byśmy podjechali, bo dziewczyny nie wiadomo, o której wrócą, a oni coś tam siedzą, grają na gitarach. Także idę zobaczyć i może, może coś gdzieś się pojedzie, coś się zobaczy, coś się zje. Nie wiem. Takie mam zmartwienia tutaj na urlopie. Co by tu do gęby włożyć, nic poza tym. Podoba mnie się. Że tutaj? No. Przyjeżdżają tu na grzyby i tak parkują właśnie, że później wyjechać nie można. Jedziemy Maserati. O, o kurwa, co się tu stało?
Solarę
Jaka dziupla. <laughs> Chłopie, co ty tutaj? Sikorki hodujesz? <laughs> Dobrze jest.
Tak, klimy nie ma, nie uprzedziłem.
Eee, nie szkodzi. Chłopie, okno już jest klima. Ja tu zresztą mam herbatkę zimną w butelce, także jakoś se poradzę. Fajne klimatyczne miejsce na rynku w Nowym Sączu. Starym Sączu. Cały czas mylę ten nowy Starym Sączem. On tak to wygląda. Karta dań. I najprawdopodobniej idę w żeberka. Barbecue. A ty?
Ja filet z kurczaka grillowana.
Filet z kurczaka. No i dobra. Mamy dzień kolejny. Wczoraj wam już nic nie nagrywałem, bo <clears throat> niewiele się działo. Jakiś grill. Wypiłem może z dwa browarki, trzy góra.
Delikatnie. Litra na dwóch i po dwa piwa. I dostałem wczoraj na tym grillu propozycję, żeby jechać na jakieś ryby. Jezu, jak te króla. Ten fotel ma blisko. O! O. I głupio byłoby nie skorzystać. Nowa miejscówka, piękne tereny. I co, będę spał do dziewiątej czy tam dziesiątej? Mamy chyba piątą trzydzieści. No jadę na te ryby. Może coś złowię. Jakiegoś szczupaka, może na spławik. Mówi, że ma tych wędek, tego wszystkiego sprzętu kupę. Jakieś tam komercje czy prywatne też zbiorniki. Więc zobaczymy. Jadę. Yy, okolice Gabonia chyba, z tego co pamiętam. dwadzieścia minut drogi. Chciałem przyciszyć, bo prawa autorskie. Yy, piosenki lat dziewięćdziesiątych lecą. Takie widoki. E, no cudo. Żyć się chce, widzowie, żyć się chce. O, spławiczek. Spławiczek znalazłem. No. Maluśki, bo maluśki, ale pa.
Na dzień dobry, znajdka.
No dzień dobry, znajdka. Zabiorę później. E, no. Tylko te nasze brudaski polskie. Czemu tu puszki, butelki leżą? Ciężko. Przynieść nie ciężko, ale zabrać ciężko. Yy, okonia bym chciał jakiegoś pięknego złowić.
O!
A było coś, no.
Jest gumka.
Próbuj.
Jest guma S G. Zielony. Już ją widzę. Tutaj jest przy brzegu.
No. Ciągnij. Masz ją już. O, ładna guma.
No piękna. jeden zero już. W gumach przynajmniej.
Świeżynka.
No, no to a nie, zjedzona.
No widzisz.
Jakiś plus wyprawy jest.
Nasrane kurwa wszędzie, ile można. Powiem wam, że strasznie dużo tu tych kup. I niski stan wody, więc nawet ciężko, żeby ta przynęta opadła, bo później się zbiera to wszystko, te kapelony, nie kapelony. No i w takiej linii cały czas na ciągu tak naprawdę. A może coś się jeszcze uda złapać. Okonia chociaż jednego. Proszę cię bardzo. Co złapałem, to mam chyba nie muszę mówić, a może góralka powie, co złapałem. Powiesz?
Nie.
Nie powiem, no bo brzydko. Yy, śniadanko, a później gdzieś mnie zabiera, ale gdzie? Nie wiem. Mam nadzieję, że będzie fajna niespodzianka. No, trochę zła na mnie jest dzisiaj z rana. Do Karoli przyjechał hydraulik, pozwolił nagrać i zobaczcie, jaka pomarańczka fajna. Z takim dachem. Ej, i powiem wam tak. Szłoby zrobić z tego takiego kampera. Jeszcze jakby był z napędem na cztery. Taką wyprawówkę z takiego auta. Fajne. Przyjemnie się na to patrzy. Hmm. Zabudowa, regały. Baja. Ej, fajne auto. Pierwszy pit stop u Karoli rodziny, bo tam jakieś pieski jedziemy odwiedzić też. E, zobaczyć, a później Karola mnie zabiera gdzieś na jakiś punkt widokowy. Jestem ciekaw. Koszulę ubrałem, zobaczcie. Don Alvaro z domu Pedro, e? Jeszcze nie jedna Grażyna by okiem zarzuci czasami, jak idę pewnym krokiem.
Co, potrzebne ci inne Grażyny?
Nie, nie potrzebne, mam piękną kobietę, ale trochę muszę zbudować swoją pewność siebie, jak zaglądają, patrzą, to wtedy wiesz, ego mi od razu z, jak stąd do, do Krakowa.
Mhm. Mm.
Karola poleciała zaprowadzić Lakiego. Jedziemy zaraz na ten punkt widokowy, bo to, co widzieliście, to były odwiedziny kuzynki. Mają jakąś tam swoją hodowlę psów. I trochę spaceru. I tak czekam na Karolę. I tutaj sobie lądują pszczółki. Zaraz wam pokażę, czekajcie. O tutaj na przykład. Będzie widać? Czekajcie. Gdzie jesteś, maleńka? O. Tu jest jedna. Tu jest jedna. Tu druga. I sporo tych pszczółek. I piją sobie tutaj wodę przy tym ujściu. Biegnie moja piękna góralka. Ale ona idzie jak milion dolców. Lubię tą, yy, bardzo mi się ta pewność yy, siebie podoba, że ma. Yy, jedziemy, jeszcze coś trzeba zjeść, pojeść dobrze, bo dzisiaj do jakiejś karczmy na góralską imprezę jedziemy. I ja nie wiem, czy ja dam, dam radę. <laughs> Może jaką kostkę masła by kupił po drodze, bym zjadł się trochę natłuścił. Bo może być ciężko, jeszcze jakaś cała tam ekipa Karoli ma e, być, więc rodzina, więc no może być tam grubo. Sam jestem ciekaw tej imprezy. I Karoli brat będzie tam grał w... Bo tam ma być orkiestra, tak?
No, to jest jego orkiestra.
To jest jego orkiestra, no będzie tam grał także na żywo muzyka i wiecie, jakaś góralska i tak dalej. No, może być ciekawie. Słuchajcie, w Starym Sączu, tak się nazywa ten kebab na rynku. Myślę, że część osób skojarzy, gdzie to jest, jak ktoś mieszka. Zarąbisty. Placek, e, placek świetny, no i w środku mieszany, mieszany sobie wziąłem, także i sosy, i mięso. I już dawno nie jadłem takiego dobrego, także yy, sztosik. To był fantastyczny pomysł, żeby zjeść dużego kebaba, mieszana, mieszana i potem iść pod górę. Fantastyczny pomysł.
Chudniemy.
No, odbija mi się tym kepsem.
Prywatny szofer. Prywatna góralka. <laughs> Góralskie przeboje?
Będą. I za przodu sobie usiądź.
Nie. Dobrze mi się tu siedzi, za kolanko se złapię zaraz. Ja się boję, jak on tutaj jedzie, nie? Ja tu jadę strasznie ostrożnie, on tak zasuwa. Yy, nie wziąłem pampersa. Piotr, zwolnij.
Po prostu kochaj mnie, daj mi swe serce mało mi.
Puszczaj mnie na wieki, tylko ze mną bądź. Juhu! Zdróweczko.
I kto by pomyślał, że zakocham się? Ona tak bardzo kręci mnie. Tyle zawsze nie przed nami, tyle miłości. Czy nam kiedyś znów się uda wrócić tu? Nasze drogi tam.
Pogoda przepiękna, rosół wleciał. Po takiej imprezie rosół, <laughs> baja w ogóle. Powiem wam, że, powiem wam widzowie, że się już nie pamiętam, kiedy tak dobrze bawiłem. Byłem na jakichś tam może dwóch, trzech imprezach angielskich, gdzie jest, wiecie, taka no, popowa, nowoczesna e, muzyka. I to nieraz sale naprawdę dobrze zrobione, takie imprezownie i mi to zupełnie nie siada, nie mój, nie mój klimat. A tutaj góralska chata, co prawda piosenki były takie bardziej e, jak z e, jakiegoś festynu dożynek, e, czy tam wesela, ale potańcowali my trochę z góralką. Jak się czujesz, góralka?
Zmęczona.
Góralka trochę, trochę, <laughs> trochę wiadro mojito wypiła wczoraj. No. Yy, słuchajcie, jaki plan? Jedziemy tak. Dobrze się czuję, więc jadę mimo wszystko sprawdzić tylko na, na komisariat, tam dmuchnąć, czy jest wszystko ok, bo za dwie trzy godziny po obiedzie będziemy śmigać w, w stronę Niemodlina, a nie chcę ryzykować, za dużo mam do stracenia, więc, ale to sobie zobaczycie w kolejnym odcinku. A w tym już wam dziękuję, <laughs> widzimy się w kolejnym, pozdrawiam, cześć.